Czy Brutalista zasługuje na wygranie Oscara? Recenzja bezspoilerowa. Lecz oprócz długiego filmu, Brutalista to zdecydowanie film wybitny, jak i ciekawie nakręcony i widać, że reżyser naprawdę miał na niego pomysł. Obsada została zdecydowanie bardzo dobrze dobrana i razem z Adrienem Brodym na czele, który na pewno jeśli wygra Oscara, to zasłużenie, dała naprawdę bardzo dobry performance. Największym problemem filmu jak dla mnie był bohater, lecz przy częściowym biopiku nie mogliśmy niestety tego uniknąć, że bohater jest po prostu zwykłym człowiekiem, który nie zmienia się z czasem i nie dąży do żadnej poprawy. Na pewno nie będę wkurzony, jeśli film wygra Oscara, lecz nie będę też zły, jeśli nie wygra, bo jest to film bardzo dobry, jednak trochę mu brakowało do świetności, a moja ocena to osiem.